Cześć wszystkim, z tej strony Tozaka, to kolejny odcinek z serii Wyzwania 100 dzieciaków w grze The Sims 4. Ja od razu mówię, że to jest nagrywane po raz trzeci, ja tutaj już dużo <laughs> rzeczy zrobiłam w ciągu niecałych pół godziny, no ale niestety złośliwość rzeczy martwych i po prostu niektóre rzeczy, no jakby to powiedzieć, mnie nie lubią. Także zaczniemy od zrobienia śniadania dla naszych dzieciaków. Czemu ty tutaj brudzisz, co? Tutaj ogółem Nemi i Raven niby śpią, ale no nie mają tej ikonki, że śpią. Tak samo Jabłku. Jabłku, weź to posprzątaj. Tutaj dobrze, że mamy tą Krishnę, <laughs> a raczej tylko Krishnę, która nam tak pomaga w sprzątaniu tego wszystkiego i w ogarnianiu w ogóle dzieci, że ja się cieszę naprawdę, że można wynająć niańkę, która będzie przychodzić do nas codziennie i nam pomagać, bo z trójką malutkich dzieci no ciężko jest ogarnąć. Zwłaszcza jak ma się jeszcze nastolatka i dwie bliźniaczki. Także dobra, niech ona tutaj ogarnie. On zaraz tutaj zje, ale najpierw tam wywaliłeś w sumie, wyrzuć te śmieci stamtąd i ty sobie pójdziesz może chwilę pograć? Nie, dobra, bo ty zaraz zjesz tutaj. Więc weź oglądaj telewizję na razie. A tutaj kto idzie? Małgorzata Serducho idzie. Okej. Tu już się omlety robią, ty idź tam wyrzucić. Jak tam dzieciaki? Poznawaj nowe jedzenie. Krishna niech nam da pire z batatów, bo ty to lubisz, a jesteś głodna. Ty jesteś w miarę okej. Tobie chce się pęcherz, no ale niestety no nic na to nie poradzicie. Dobra, te wszystkie dzieciaki wstają i Zawołaj na posiłek. Niech wszyscy zjedzą.
Ah, not easy.
Niech tam wszyscy zjedzą.
Ah.
Oczywiście tutaj malutki musi porozrabiać. Lexa w ogóle ma dzisiaj urodziny. Tak, dzisiaj ma urodziny i przy okazji dzisiaj jest też bal maturalny. Więc teoretycznie ja powinien na niego pójść, ale myślę, że nie ma,
Wapisa.
że się po prostu tego nie zrobi. W cieniu innych, poczucie zranienia przez kogoś w pobliżu.
Spongy.
Okej, ty do kogo masz tam znowu wyrzuty?
Flirting darfo mobsy flubsy.
Do swojej siostry czy do maluchów? Chyba do maluchów miałaś problemy. No niestety. Dobra, nie do komputera, tylko idź się załatwić. Idź się załatw, potem zrobisz kąpiel z bąbelkami. Ty zjesz i ty jak zjesz, to posprzątasz. Ty natomiast weź wyjmij stąd Leksę. Wyjmij. I pójdziesz grać w bloki. Czemu by nie? Ty w tym czasie pójdziesz jeszcze... O właśnie, drabinki, bardzo dobrze. A ty posprzątasz tu i przewiniesz ją. Albo nie, ty musisz upiec tort. Gotuj. Niech się odetnie. I ciasto czekoladowe. Można zrobić ciasto miodowe. My mamy niby trochę miodu. I zaraz też pójdziemy po więcej tutaj. Ale nie pamiętam, czy dało radę włożyć świeczki w ten miód, czy nie. W to ciasto. Także jeżeli wiecie, to jak najbardziej przyjmę wszelkie porady, czy da radę, czy nie. Dobra, ty już możesz stąd wyjść, bo teraz pójdzie twoja siostra. A jeżeli nie wiecie dlaczego, to po prostu rozbawienie chcę im zrobić, żeby pójść się pobawić z nimi. Ty już stamtąd wyszłaś, dobra. Nie wykąp, tylko kąpiel z bąbelkami. Już. Nie wtrącę się i nie zdążyłam przeczytać, bo zbyt szybko kliknęłam. Dobra. Tu weź tort urodzinowy. Te świeczki urodzinowe. Czy te dzieci są głodne jakoś? Tak, więc daj się nakarmić Jelenie. A to do lodówki. Ta już jest rozbawiona? Tak. Więc w takim razie lecimy. Okej, dzieciaki już zaliczyły swoje zabawy i możemy wracać. Tutaj widzę, że Jelena zaczęła malować, więc może jej nie będziemy przeszkadzać. Więc tutaj dziewczyny są ogarnięte, także jedna pójdzie ćwiczyć pisanie na klawiaturze, a druga Druga niech się bawi na drabinkach. Natomiast Jabłku, ty weź zrób dodatkowe zaliczenie. Jak tam u ciebie z umiejętnościami granie wideo 2? Dobra. Tutaj dzieci, jak tam? Ty jesteś głodny. Czekaj, nie. Tak. Więcej opcji działania? Nie. Obudź. Obudź go i karm z butelki. I ty też. Dobra, jak już się nakarmi ich, to zrobimy urodziny. Urodziny Leksy. Leksa zdmuchuje świeczki. I niech zdmuchnie. Czy przygląda się obrazowi? Dobra. Ty masz już tutaj jedną godzinę zaliczoną mnie. Dobra, niech się tu... Co tym razem będzie miała? Będzie rozrabiaką, okej. Okay. Wcześniej miałam coś innego. Leksa może się spodziewać prezentu od Sima o imieniu Szymon. Podarek powinien wkrótce trafić do jej skrzynki pocztowej. Okej. O, jak słodko w ogóle wygląda teraz. No, słodkie. Nie, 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 nie jedźcie mi tego może. Czekajcie. Kiedy są następne urodziny? Następnie urodziny we wtorek mają dziewczynki. Okej, a za tydzień Jelena i... Czyli mam tydzień na zrobienie jeszcze kilku rzeczy. Okej. Ale my pójdziemy jeszcze tutaj, weź, przejść w strój pszczelarski i zastosuj środek oraz zbierz miód. Najpierw zbierz miód, a potem środek. Okej. Zdejmij kombinezon i buduj więź z pszczołami. A następnie skorzystasz z łazienki i ty któraś, która ma tablet, ty daj małej i mała niech simowe kształty się uczy. Albo pomóc z czytaniem książki. Niech Krishna pomoże. Trochę. Krishna uważa, że Jelena to jest spoko i chce, aby zostali najlepszymi przyjaciółmi. Czemu by nie? On by mógł, on może.
Ty jak tam 2 godziny, ok. Czemu zostawiłeś małą aż tam? Raczej ty możesz przydraptaj tutaj. Ty jesteś mądry i czytasz sobie tam książki, ok. Masz 3 książki do końca do przeczytania. Ok. Dobra. Co dalej? A, wiem, bo jest sobota. Ty... Okej, czemu aż tutaj przybiegły? Ty zaproś tutaj Gustawa. Zaproś na parcelę.
Flushi Fwasa.
Natomiast wy...
Seneke Belindi.
To do ciebie dzwoni. Ty i Krishna przyjaźnicie, okej.
Hello, bro.
I ty jesteś senna.
Yep.
Poczekamy jeszcze. Ty natomiast nic nie robisz, więc ustaw tej świeczki urodzinowe. A ty umyj twarz. Czemu jesteś zawstydzony? Zakłócenie prywatności, okej. To do lodówki. Gustaw już przyszedł. O, jakieś inne ubranko ma. Opowiadaj do flirciacki dowcip. Co tam dalej? Popraw humor. Zabawny, flirtuj. Zabawny, romantyczny. Intymność całej dłonie. Romantyczne czułości. Wyznaj zauroczenie. Dobra, i na razie tyle. Odpuśćmy sobie bal maturalny.
Zarb Samzo. Flish.
Hmm. Buna. <laughs>
Dobra. Pocałuj.
Flarbin.
Okej. I czy już można? Oczywiście, że można. I staramy się o kolejne dziecko.
Oh.
No, jakie ma zainteresowania?
Dabishi.
Tego akurat nam nie powiedzieli, co?
Oh, uh-huh. Oh.
Sycophus. Balavoy
Postaraj się o dziecko, nie dało rady?
Yashona.
Dobra, ty tutaj. Nie, ty masz ukończone, dobra, to teraz ty idziesz. Aha! Dobra, zamienimy. I ćwicz pisanie.
Slanji.
No tutaj jacy mądrzy czytają sobie książki. Ty natomiast chcesz spać, okej.
Olavine.
Także
Sanush Nabu.
tu Krishna.
Pachorg.
Yasana.
A, okej, bo ty...
Amsoon Bafatamoy.
Bajka na dobranoc, Krishna. Wy idziecie? Tak, idziecie się postarać o dziecko. Teraz tak, ty tutaj daj się położyć jabłku. I ty gdzie jesteś? A ty jesteś tam. I ty daj się położyć do łóżka Krishnie. Natomiast ty też jesteś już troszkę wykończona, no ale jeszcze troszkę możesz się sobie pograć. Ty jeszcze troszkę pobawisz się na tych drabinkach. Pokonaj drabinki 3 razy, zdobądź wysoki wynik w grze polegającej na pisaniu na klawiaturze. Okej, bo ty już masz 5. poziom? Tak, ty już zaliczyłaś. Okej. Ty, nie to, tylko to. Zrób test ciążowy. A ty się tak nie denerwuj, proszę pana. Biegaj, by oczyścić umysł. Ty idź zrobić test ciążowy. Tu zostaw, tutaj mamy Krishna od tego. Ty już jesteś wykończona, ale jeszcze chwilkę sobie możesz. Dobra, jesteśmy w ciąży, jej. Okej, zdobywasz sprawność fizyczną. Jest spoko. Teraz, kogo tutaj trzeba jeszcze do spania położyć? Ciebie, ale ciebie Krishna położę, czy nie?
Sibaba.
Bajka na dobranoc, Krishna. Już ci czytał chyba, nie? Tak mi się wydaje, że było czytane. Ale może mi się wydawało tylko.
Bernabo Lagenzo. Rabal.
Dobra, Jelena, nie gadaj tam, tylko połóż niemowlę do spania. Tylko najpierw trzeba ją obudzić. Obudź. Idź tam, obudź ją. Tak, ty. Ty do spania. Ty do spania. A ty kładź korę. I ty też do spania. I ty jak już położysz, też pójdziesz do spania. Okej, umiejętność Okej. I widzimy się już rano. Okej, tutaj już nam Jabłko wstał. Krishna oczywiście się zajmował małymi przez całą noc, bo jak żeby inaczej. Jeszcze nam zrobił jedzenie. Kanapka z wegetariańskim bekonem. Super. W sumie możesz zjeść to zaraz, Jabłku. Weź porcję. O, o to mi chodziło. Ale reszta nam jeszcze śpi, bo tak, dziewczyny jeszcze, no w sumie jest dopiero 6, a Nemi jest w ogóle przemęczona. Jelena nam zaraz wstanie. W sumie już może wstać i pójść się wykąpać. I potem zje, w sumie może zawołać wszystkich na posiłek. I mamy już w ogóle jesień. I dzisiaj w sumie dziewczyny, ty możesz wstać, ale najpierw to zjesz. Najpierw zjesz, potem cię wyślę do łazienki. Klaudia Lewis. Dobra. Zjesz, idziesz do łazienki. Ty zjesz jeszcze raz, okej. Ty zjesz. Tutaj sobie dzieci same dadzą radę. Ty też możesz już wstać, skorzystasz i weźmiesz sobie porcję. Natomiast ty tutaj weź sobie umyj ręce. Dwa razy to ci higiena się podniesie. A potem... A, ty posprzątałeś. To mnie cieszy, bo ci maniery wskoczą. Ty natomiast co potrzebujesz? Czas na ruch, jesteś ruchliwa, jak śmiesz mnie kłaść. Okej. Odłożenie to raczej się z ruchem, jakby nie patrzeć, łączy. Dobra, chodź zjeść, bo reszta już w sumie na ciebie czeka. Ty pójdziesz jeszcze się wykąpać w międzyczasie. Ty zjesz. Okej. Wszyscy są ok. Więc pójdziemy na wolontariat. Oczywiście z całą grupką. I pójdziemy na wyprzedaż wypieków. Bo czemu by nie? To zawsze nam jakieś tam wartości wzrastają, jak dobrze pamiętam. O, tutaj maniery posprzątała po sobie. Ty idziesz, ty już możesz pójść, bo się wykąpałeś, a ty zajmujesz się dziećmi. Ty natomiast możesz wstać i poprosić o kąpiel Krishnę.
Krishna. Halo. Kąpiel. Krishna. W ogóle, czy Krishna kiedykolwiek śpi? Rozpoczęciu wyprzedaży wypieków towarzyszy chaos, a tymczasem nigdzie nie widać koordynatora. Wypieki nie zostały wystawione na lady, kupujący tłoczą się bez kolejki, a wolontariusze nie otrzymali żadnych konkretnych poleceń. Co powinna zrobić Raven? Zajmij się koordynacją, poszukaj koordynatora wyprzedaży wypieków. Może niech zajmie się koordynacją. Kiedy Raven przejęła kontrolę nad wyprzedażą wypieków, wszystko zaczęło iść jak po maśle. Wypieki zostały pięknie wyeksponowane, wolontariusze otrzymali jasne wskazówki, a nowo powstały system tworzenia kolejek ma szansę na zawsze zrewolucjonizować kolejki na całym świecie. Okej. Organizacja wyprzedaży wypieków, która podjęła się Raven Tosakowa, korzystnie wpłynęła na jej odpowiedzialność i umiejętności umysłowe. To mi się podoba. Jeszcze trzeci poziom umiejętności. No i super. To mi się naprawdę podoba. Tak, ty jesteś głodny, więc daj się nakarmić Krishnie. Ty jesteś brudna, więc niech cię Krishna wykąpie. Ty natomiast już jesteś czysta, ale jesteś głodna. No ale to zaraz. Najpierw sobie... Najpierw się pobawisz kształtami. O. Tylko że na tablecie musisz pierwszy chyba czy drugi poziom wbić, żeby móc się bawić normalnie. Ale niech ci na razie leci. Tutaj maluch oczywiście musi mieć problemy. Wolontariat kształtuje charakter i potrafi być świetną zabawą. Robienie czegoś dla innych wyzwala pozytywnie pozytywną reputację. Boże. Jest 11, więc czekaj. Wy jesteście w bardzo dobrym stanie, także jeszcze pójdziecie raz na wolontariat. Czekaj tu. Podróż. Weź udział w wolontariacie, oczywiście całą czwórką. I idziecie tym razem na marsz na rzecz walk z chorobą. Tutaj dzieci sobie same dadzą bardzo dobrze radę. W ogóle ale ona blada. Mój już też chyba taki blady był, jak dobrze pamiętam.
Dobra, idziecie, idziecie. Rozgniewana, zmuszona do pomagania, udział w wolontariacie. Nemi nie przepada za pomaganiem innym i woli robić podłe i złośliwe rzeczy, ale zachowaj to dla siebie, to sprawa osobista. Ty natomiast zdobył te umiejętności, radość niesienia pomocy. Po uczestnictwie w wolontariacie Raven czuje się ze sobą bardzo dobrze. To była świetna zabawa. No, w sumie troszkę tak. Za 10 godzin drugi trymestr, powiększająca się rodzina, podziwienie kogoś w pobliżu. No, oczywiście. Ty co robisz? Grasz w kształty, okej. Jesteś troszkę głodna. Ty jesteś głodna? No, troszkę. Ty też. Krishna, zajmujesz się nimi, czy nie za bardzo? Co tam Krishna ci będzie robił? Rozmawiać, okej. Tutaj dawałeś jedzenie. Natomiast tutaj daję się nakarmić Krishnie. Niech przyjdzie i tutaj pomoże. Dasz jeść? Chyba dasz. O, umiejętności myślenia. Raven napotyka Sima, który próbuje przekonać ją, by zrezygnowała z marszu i poszła z nim pograć. Co powinna zrobić? Zignoruj Sima. Raven z dumą i determinacją maszeruje w stronę mety. Wie, że ten marsz to szansa na poprawę bytu wielu wartościowych simów, dlatego za nic się nie podda. No i super. Wpłynęło na empatię. No i to można szanować. Dobra. Jak tam Bolin? Bolin już jest najedzony. To niech wyjmie. Niech go stąd wyjmie. Albo niech go tutaj po prostu włoży. Niech tam cię włoży. Bo ty jesteś też głodna i w sumie ty chcesz do łóżka. Też niech cię położy potem. Ty natomiast niech cię może potem pouczy korzystania z nocnika. Tylko niech powkłada tamtą dwójkę. Nie wiem, co tutaj się Odrianie Pawliło. Dobra, ty zaśniesz oczywiście na środku pokoju. Jak żeby inaczej. I teraz oni pewnie nie dojdą. Okej. Dłości choroba. To pójdziesz się położyć w takim razie.
Dobra, i my w tym miejscu się w sumie pożegnamy. W końcu udało się nagrać i mam nadzieję, że nie będę miała żadnych takich akcji ponownie. Ale dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam serdecznie na Discorda, na Facebooka oraz na Instagrama. Oczywiście do subskrybowania kanału i dawania dzwoneczka, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami, nie tylko z Simsów, ale również z pozostałych serii. Oczywiście do lajkowania filmu oraz do komentowania, bo to naprawdę bardzo, bardzo motywuje do dalszego nagrywania. Także jeszcze raz dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!